Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Słuchajcie, nie mam pojęcia dlaczego, ale na samym początku mi tu Star Dropa daje. Dobra, no więc bierzemy. I chciałem wam tyle powiedzieć, że teraz liczą się tylko rzadkie Star Dropy. Zgadnijcie dlaczego, ponieważ jest to akcja i ten, kto będzie miał najwięcej rzadkich Star Dropów, to będzie miał po prostu ten, być może zdobędzie nagrodę 100 legendarnych Star Dropów. Wiem, że to na pewno nie będę ja. O, mamy 3 razy Star Drop, dobra, free Star Drop widzę. Super rare. Proszę, błagam. Widzowie, Star Dropie, daj mi legendę. To może pan jest taki uprzejmy? A pan? Nie, pan mi da rzadkiego. No dobrze, no. Proszę się nie przejmować. Dobra, widzowie, zagramy sobie na starciu solo. Tego kim by tu, bo może Colette. Jakie ona ma przebrania? Spoko. A właśnie, nie tym. Tarą. Chcę tarę, ja chcę tarę. O, Gwiezdna Tarcza po angielsku się chyba Stara nazywa. Star, bo widziałem tego skina i to po angielsku jest Stara. Dobra, lecimy. Showdown. Oj, na sam start widzę skrzyneczek dużo. O kurde, poczekajcie, bo to jest spoko. Dobra, załatwię go. Ja go załatwię, widzowie, patrzcie. Rozwalony, tylko muszę uważać, bo mało HP. To teraz idę po te skrzynki, które mi w oko wpadną po prostu. Tara jest OP, bo widzieliście, widzowie, ile ona zadaje? Ale wydaje takie odgłosy jakby z horroru. I na blisko najwięcej zadaje. Biegniemy naszą tarą. Tu w tym momencie nie jest ważne zabijanie, tylko tu jest teraz ważne zbieranie cubów. Oj, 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 tu widzę El Primo, El Primo. No z El Primo mam coraz większe szanse. No i Deda Frank, albo ja. O kurde, on mnie unieruchomił. Mogę już chodzić? Mogę, dobra. Widzowie, uciekamy od niego chwilę. Ale spokojnie, zaraz do niego wrócę, tylko że jak już będzie zabity. Nie trafisz mnie.
Nic mi nie zrobisz. S. Bardzo łatwo było. To tyle powiem, widzowie. Było bardzo łatwo. Okej. Dobra. Teraz, widzowie, mój challenge. Muszę wygrać rundę Tarą. Bez zbierania cubów. Czyli nikogo nie zabijam, po prostu robię to tak jakby metodą kampera. Dobra, no i patrzcie. O nie, Daryl mnie już zauważył. Dobra, to muszę uciekać troszkę. Okej. Trzeba wyjść z zasięgu, dobra. I czekam sobie tu. Oj. Daryl idzie. O nie, zapomniałem o chmurach, zapomniałem o chmurach, zapomniałem o chmurach. Może na przykład tu się schowam. Nie, zdradziłem się. Dobra, widzowie, uciekam, bo się zdradziłem. A mój cel to w końcu nie zbierać cubów, więc nie zbieramy żadnego cuba. Dobra, no i czekam sobie. No i zabije ktoś kogoś? O, jest wielkie starcie. O nie, jestem ja kontra Colette, to on deda, on deda, on deda. Jeśli ja mu zrobię dobrą krzywdę, to deda. No nie, ale dobra, widzowie, przynajmniej ten, ranga druga, więc jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. Nie ma się czym przejmować. I mamy Star Dropa, no to teraz błagam Bogu, Star Dropie, daj mi... O! No dawaj postać, albo skinkę chociaż. O, jakiś spray do pana P. Dobra. No to teraz, widzowie, polecimy El Primo. Albo nie, Colette. Dobra.
Lecimy. Teraz już widzowie dokładnie. Ej, czy tu jest Skre 1? O nie, widzowie, tu jest Skre 1, czyli ten haker z Brawla. Kurde, zresztą zaraz wam, widzowie, pokażę na nagraniu. O, widzicie, tu jest Skre 1, czyli ten bot. I na niego trzeba uważać. I pewnie jak coś, to uważajcie, bo ten gość może dopaść też was. Ja próbuję uważać na niego jakoś tutaj. Specjalnie sobie coś muszę tutaj, nie mam pojęcia co zrobić, żeby się udało to z nim zrobić, to rozwiązać tą sytuację ze Skre 1. A jeśli zobaczę spamiące coś, no to od razu wam mówię. Podobno jeśli się akceptuje albo nawet odrzuca, to dalej przychodzi, więc widzowie, na tego gościa trzeba uważać, tyle wam powiem. O, Kar. O, boi się, boi się koletki. Niby dziewczyna. Kurczę. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, górniku. Dobra, essa. I teraz tak, widzowie, zaraz wam pokażę jego kluby, które są... No, zaraz zobaczycie, sami się przekonacie. Halo, gdzie jesteś? O, dobra, uwaga. Ojej, ktoś sobie spudłował. Wjeżdżam. Aha, dobra. Rzadki, dobra. Bardzo rzadki, dobra. Dobra, na szczęście nie widzę spamiącego zaproszenia, więc jest ok, ale to teraz patrzcie. Klub, nie to, drużyna, nie to, znajomi. Gdzie dzisiaj kluby robiło? No, zapomniałem już. Klub. Opuszczam. I patrzcie teraz. Szukaj. Poczekaj, ej. Nie mam pojęcia, dlaczego nie ma. Jest. No i patrzcie tutaj na przykład. Macie Skre 1. Tu jest jakiś crow, ale na przykład patrzcie na to, Skre 1. Widzicie? Widzicie, co tu jest? Jest pełno kont potworzonych o nazwie Brawler i nie ma praktycznie nic. Nie ma nic. Widzicie? Mówiłem wam.
O, i nie można się dołączać do tego klubu również. No więc widzowie, strzeżcie się tego klubu i uważajcie na niego. Bo ten gość po prostu no, może was podłapać. Od razu mówię, dołączę. A, do tego sobie dołączę klubu. Na którym miejscu jestem? Aha. No to Sigma ile ma zadymiarzy?
Sorry, noob.
Ma legendę jakąś? Nie ma legendy. Ale dobra, widzowie. Lecimy kolejną rundę, ale na nokaucie. Albo nie, na napadzie. Bo koleg jak wjedzie w safe, widzowie. Dobra. Dobra, nie ma Skre 1 ani Ginland. Powiem wam dwie nazwy, które istnieją, jeśli chodzi o te boty właśnie, które spamią to wszystko, które rozgrywają całą tą akcję. No to to właśnie są nazwy takie jak T, E, tam na pewno na końcu jest Geneland, Dinland. Tak tam jest napisane. Dobra, widzowie, wjeżdżam z ultra w safe. Dobra. Wiecie, bo ktoś zadaje naszemu safe'u, a ten niedźwiedź killer. Oj, oj, wiedziałem, że mnie Rico załatwi, ale dobra. O nie, Rico, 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 spadaj mi stąd, ziomek. Tak się nie robi, no nie? No nie, widzowie, prawda, że to tak nieładnie zaczepiać czyjś safe? To jest kradzież tak zwana. Nie wiem, czy rodzice Rico uczyli, że tak się nie robi. Dobra, nie przejmuję się tą nitą. Wjeżdżam im w safe i tyle. No cóż, takie życie, widzowie. No kurde, Nita atakuje safe. Uciekamy. Bum. A, nie trafiłem totalnie w ten safe. Dobra, rozwalamy go. Przepraszam, to nie moja sprawka, to ten Larry i Lori. O nie, masz safe ma 15%, rozwalaj tego Franka. Dobra, trzeba szybko na ich safe iść. Spadaj, Rico.
Uwaga, dobra, Rico już nie żyje. Tylko musimy szybko dowalić ich sejfowi. Nitę rozwalamy, Nitę trzeba rozwalić. Rozwalajcie tą Nitę. I szybko, szybko rozwalamy im ten sejf. No, no, no! Jest! W ostatniej sekundzie! Mhm.
You can't get away from me! Ever!
Dobra, a właśnie, pokażę wam coś takiego. Bitwa dla znajomych. No i patrzcie, mamy. Możemy zrobić na przykład 1 na 1 na napadzie. Tylko powyłączam sobie boty. 1 na 1 robimy. I biorę Colette oczywiście. Lecimy. Ja kontra Belle.
I see you!
Mhm. A ten gadżet chyba mnie leczy, prawda? Tam jest Belle, tam jest Belle, dobra. Jak tam sobie pani chce, pani Belle? Oj, poczekajcie, bo ona się zbliża do mnie i całkiem, całkiem dobrze bije.
Just wait there.
Mhm.
I'll be right back.
Dobra. I teraz idzie do mojego sejfu, ale pani Belle stara mi nic nie zrobi. No i co mi pani zrobi? No i co mi pani zrobi? Co mi pani zrobi? Ej, o kurde, bo ona może mi rozwalić ten sejf, serio wam mówię.
I'm gonna chase you, and I'm gonna
Siema, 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 siema. Uwaga. Dobra, widzowie, to ja teraz przyjeżdżam na jej safe, no i centralnie przez środek. Dobra.
Is this really happening?
Dobra. Spamię w myszkę, spamię w myszkę, spamię w myszkę. Szybko, bo troszkę się opuściłem w tym spamieniu, dobra. Pam, pam.
Moment of my life!
Spokojnie, Belle, twój safe dednie pierwszy. Patrzcie, ile ona zadaje. Dwa koła zadaje obrażeń. Pięknie. Dobra, opuszczamy. No i gramy dalej. Tylko nie tym razem na napadzie, tylko na nokaucie. I kim by tu zagrać?
Może Rico? Rico to zdecydowanie prawdziwy kosmiczny łowca głów, ale fajne. Dobra, hop. No nie, widzicie? Jest Skre 1. To jest ten bot.
I do not come in peace.
Jest Skre 1. Dobra, Skre 1 trzeba załatwić. Skre 1 trzeba załatwić, widzicie? To jest właśnie taki nick. TG Skre 1. To jest jego nick. I on właśnie tutaj, jak sami widzicie, on nie atakuje, on się porusza po prostu jak bot taki. Zaraz zresztą sami zobaczycie, jak wam pokażę, jak on się rusza. Poczekajcie. Że robi takie, widzicie, o, robi takie dziwne rzeczy, jakby podskakuje czy coś. Aj. Dobra. Aha, bo bal se biegnie, dobra.
Let's go.
I like cheese. Znajomi. Poczekajcie. A mogę wyszukać? Jeszcze coś sprawdzę. Hop. Odebrane. Dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, nie ma Skre 1.
Let's go.
Dobra. Ta Jackie to ja porobię. Jackie jest easy do porobienia. Uuu, 4 HP, 4 HP, 4 HP. Siema, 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 Eniu, siema. Mam ulta? Powiedzcie, że tak. Mam, dobra.
Why did you do that?
Dobra, łatwo z nim. Jeszcze Rosa. Ona jest na pewno gdzieś tu. Wiedziałem. Dobra, wygrana. Lecimy do Rosy. Co wiem, może by tak legenda? Essa.
Let's go.
Okej. Lecimy. O nie, jest Skre 1.
Do not run away.
Tak zauważyłem, że coraz częściej jestem Skre 1. Dobra, rozwalam go, rozwalam go, rozwalam go, rozwalam go. Okej.
I got you.
O, Bonnie. Aha. Dobra, ja lecę na tego Skre 1, bo on mi się tu podejrzany wygląda troszkę. Oj, widzicie, on cały czas idzie z tej samej strony. Chodź tu, Bonnie, chodź tu, ty dedniesz teraz. Jeszcze Skre 1.
Sadness.
Dobra. I mamy Stardropa. Teraz tak, widzowie. Panie Stardropie. Dobra. Panie Stardro... O, dawaj, dawaj. Ajajajaj. Super. Dobra, widzowie, myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Więc kto chce, niech stawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!